Czy my jesteśmy gotowi, Krzysztof?
Zawsze. Ja nawet śpię w tym garniturze. Zawsze jestem gotowy.
To jest zawsze ten sam?
Mam <laughs> kilka takich samych. To nie jest ten, co 20 lat temu. To był też przypadek, bo kupiłem w galerii handlowej przypadkiem dwa takie same garnitury i pomyślałem sobie, że wezmę je do programu i tak powstała ta legendarna stójka i strój a la, nie wiem, Bruce Lee albo Richard Chamberlain z Ptaki ciernistych krzewów. Trudno powiedzieć. Ale tak.
Ale robi wrażenie, bo to jest akurat marka właśnie twoja i dla tego programu właśnie, że jest ten strój.
Dziękuję. No to jest jeden z symboli tego programu. Absolutnie tak, Weronika.
No to teraz przejdźmy. Awantura o kasę, kolejny sezon 1 marca już startuje. Czy ty spodziewałeś się, że po latach ten program odniesie taki sukces?
Wierzyłem, że odniesie. To było ogromne ryzyko, dlatego że nie wszystkie powroty się udają, co widzimy w historii ostatnich niektórych produkcji telewizyjnych, ale nie w Polsacie, <laughs> bo przed nami wielki powrót Must Be The Music. Natomiast nie sądziłem, że będą tak, że będzie miał program aż tak wysoką oglądalność. Liczyłem, że będzie może 700 tysięcy oglądało odcinek, ale nagle my w niedzielę mamy 1 350 000. Takie odcinki dobre, więc to jest kosmos. To jest absolutny kosmos, wielki powrót, wielki hit i bardzo się z tego cieszę, że Państwo pokochali nową awanturę o kasę. No nie ma większego szczęścia dla prowadzącego i współtwórcy programu niż właśnie tak udany powrót.
Trudno było ci się przyzwyczaić na nowo do tej roli?
Absolutnie nie, bo kiedy usiadłem za tym kołem, prawie nie zmieniliśmy reguł, właściwie wszystko zostało to samo. Dołożyliśmy chyba tylko jedną nową kategorię. Z jednej zrezygnowaliśmy, ale jest wędkarstwo, najbardziej taka kultowa <laughs> kategoria. Jest to, co się boją na ogół, czyli muzyka klasyczna. Natomiast poczułem to tak jak z jazdą na rowerze, że ja pamiętam w ciele, że ktoś nie jeździ, nie wiem, 5 lat, wsiada na rower i jeździ. Tak samo było. Usiadłem za tym kołem i poczułem się jak w domu. Poczułem się, że ja to wręcz całe moje ciało pamięta te 200 kilka odcinków sprzed 20 lat i czuję się tu świetnie po prostu w tym miejscu.
No i dlatego mamy takie świetne rezultaty i taką dobrą oglądalność. Teraz przejdę może do pytań, bo czytelnicy Plotka są ciekawi szczegółów, tajników produkcji, jak te pytania są układane, kiedy ty je w ogóle dostajesz, kiedy ty je widzisz.
Mamy pulę 10 tysięcy pytań i teraz, ponieważ jakby tu musimy dbać o jakby czystość tej produkcji, to ja mówię tak, w teleturnieju mniej wiesz, lepiej śpisz. I na przykład powiedziałem tak, nie chcę znać pytań, one mi się wyświetlają tu i teraz, komputer losuje. Nie chcę mieć dostępu do pytań wcześniej. Na przykład jak wchodzą złote skrzynki, to ja mówię, nie chcę wiedzieć, co jest w złotych skrzynkach. One są wnoszone z tajnego pokoju, ochrona je wnosi, stawia, otwiera i ja dostaję kluczyk. Prawy do lewej kieszeni, lewy do lewej, prawa skrzynka do prawej, lewy do lewej, bo jakby nie chcę nic, co by mogło jakby jakkolwiek zakłócić tu tą moją czystość w tym teleturnieju. Bo ludzie grają o wielkie pieniądze. Ja nie mogę powiedzieć, ile wygrali Czy wciąż grają mistrzowie, którzy tak dobrze grali w poprzedniej edycji, ale są to ogromne, ogromne pieniądze, są setki tysięcy złotych i ogromna zawartość skrzynek, więc jakby każdy tu dba o czystość i każdy robi tylko to, do czego jest powołany. Ja sam tego pilnuję.
Ale to też świadczy o tym, że ty lubisz adrenalinę.
Ona mi się udziela, no bo to ciężko nie mieć tej adrenaliny. Ja widzę, jak grają, jakie popełniają błędy w licytacji, jak mogliby inaczej zlicytować. Jakby ja wiem o tym teleturnieju wszystko. I czasami mówię, kurczę, czemu tak zalicytowała pani? Albo czy, jakby też zawsze analizuję ich ruchy i potem okazuje się ta moja analiza, kiedy mówię, a pan tu przegapił, zaspał pan, tak? No tak, zaspałem, ponieważ ja po prostu, ja ich czuję, ja ich odbieram wręcz głęboko w głowie, ja wiem, co oni myślą.
I czy te emocje, które są tutaj w studiu, przenosisz do domu, czy potrafisz to oddzielić i zamknąć ten rozdział, ten odcinek na przykład?
Więc to jest właśnie cudowne, czego nie mam w innych programach, bo do Halo tu Polsat przygotowuję się w domu, do demakijażu, research, rozmawiam, czytam, jakby dużo się dzieje. A to jest taki mój piękny program, kiedy ja mogę, Taniec z Gwiazdami też w domu przygotowuję, a to jest taki mój piękny program, kiedy ja mogę być w domu i 100% dla rodziny, wsiadam w auto, to jest ta moja tama, że zmieniam otoczenie i tu przychodzę i dopiero mówię, tu chcę widzieć dopiero dokumentację, tu czytam o drużynach wcześniej, jakby to jest taki zamknięty etap, czyli mogę wyjść, oczyścić się i potem z nową, świeżą głową przyjść, bo tak naprawdę no, tutaj od prowadzącego zależy bardzo dużo. I ta oglądalność programu w dużej mierze zależy od roli prowadzącego.
Jest ten zdrowy podział, tak jak powiedziałeś, praca-dom, że możesz tutaj to oddzielić.
Tylko w tym programie tak mam.
Tylko tutaj, tylko tutaj. Jeżeli chodzi o tę sferę rodzinną, też u ciebie się bardzo dużo wydarzyło ostatnio. Powitałeś na świecie córkę. Co u niej, jak ona się rozwija?
No cudownie, no wczoraj obdarzyła mnie najpiękniejszym uśmiechem na świecie. Jednak no córka to jest inny kosmos, to jest coś, czego nie znałem. No to jest jakaś taka delikatność, to jest taka subtelność, patrzymy sobie w oczy, leżymy, patrzymy w nocy na przykład na siebie, trzymamy się za ręce. No to są takie momenty, dla których warto żyć.
A jak twoje pozostałe dzieci reagują na Mię Helenę? Jak została przyjęta przez rodzeństwo?
Nie no super, natomiast no oczywiście najciekawsza relacja jest, no bo dwóch mam dorosłych synów, czyli 24 skończone, 18 skończone, tak, ponad 2 lata.
To już mogą się zająć.
I to jest najciekawsza relacja, bo najpierw było wspaniałe powitanie, no bo my siostra w brzuszku i tak dalej, Helenka, Mija, Pola, jeszcze nie wiemy. Potem to przyjście to było cudowne powitanie, przyszedł od razu głaskał, przytulał się. Potem był taki moment, kiedy te emocje były w nim bardzo różne, bardzo różne, że nagle ktoś nowy w domu, jakiś rodzaj może konkurencji dla miłości rodziców, ale on teraz wie, że ich kochamy oboje bardzo i to są nasze dwa wielkie szczęścia. I teraz znowu jest miłość, przytulanie, daje smocze, głaszcze, więc jakby znowu jest taki etap, kiedy on czuje, że ma siostrę, jakąś, mam wrażenie, taką czuje nawet odpowiedzialność za nią, jest super.
No i nie ma takiej konkurencji. To też znika z czasem, no, u dzieci.
Tak. Ale było różnie, było różnie, emocje były różne, teraz jest super. Jak będzie, nie wiadomo.
Tego nie wie nikt.
Jeszcze mam pytanie a propos relacji z byłą żoną, bo właśnie nie jest tajemnicą, że masz dobrą relację z Anią Nowak-Ibisz. I
No z dwoma moimi byłymi Anią Zeidler i Anią Nowak-Ibisz mamy bardzo dobre relacje razem z Asią.
jaki jest właśnie sekret tego, żeby się nie pokłócić po rozstaniu, tylko właśnie żeby się wspierać i nawet czasami występować razem, opowiadać o sobie?
Emocje były różne, ale myślę, że najważniejsze jest to, kiedy te pierwsze emocje przeminą, trzeba dać im przeminąć, trzeba dać, żeby one przeszły przez nas. Natomiast myślę, że po pierwsze budowanie na tym, co było dobre, bo ludzie mówią, a tam to było nieudane. Nie, to był bardzo udany związek do jakiegoś czasu i w tym związku było mnóstwo bardzo udanych chwil. Byliśmy szczęśliwi, byliśmy zakochani, to wszystko się działo i moim zdaniem te relacje trzeba budować na tym, co było super, a nie na tym, co było nie super. I kiedy jakby rozumiemy, że to, co było super, to trzeba nieść przez życie i to, że dobro dzieci jest dla nas najważniejsze i zawsze, mimo rozstania, będziemy zawsze tatą i mamą, no to wtedy jakby to jest oczywiste, że to trzeba wszystko poukładać. I jeżeli jeszcze ludzie po prostu się lubią, tak? Po prostu się lubią jako ludzie i lubią spędzać razem czas i mają sobie dużo do powiedzenia i są dla siebie ciekawi, no to nic, tylko budować i tworzyć patchworkową rodzinę. To jest oczywiście trudne, często organizacyjnie, logistycznie, ale okazuje się, że w naszym przypadku wymaga to pracy, ale jest to możliwe i to się udało.
I na koniec mam tu patrzę, że czas nas chyba goni. Mam pytanie jeszcze o taniec z gwiazdami, bo tak, ty jesteś od dawna prowadzącym, a uczestnikiem dlaczego nie? Czy przez to może, że nie chciałeś opuścić innych formatów w Polsacie?
Nie, dlatego że taniec to w ogóle nie jest moja bajka. No to wiesz co, no nie, wydaje mi się, że jak jeden z moich szefów powiedział, Krzysiek, jeżeli hodujesz pomidory i one są takie naprawdę dobre, ludzie chcą, ludzie je lubią, je kupują, to czemu chcesz się przerzucić na ogórki?
Ale co, nie umiesz tańczyć?
I nie chcę przerzucić na ogórki. No moją rolą jest prowadzenie programów. Zrobiłem wyjątek dla twojej twarzy, bo śpiewanie jest coś, co jakieś takie moje emocje oddaje i gdzieś tam no okazało się, że nie wiem, 3 programy, 2 programy wygrałem, więc jakby to jest możliwe. Natomiast taniec to w ogóle nie jest moja bajka, w sensie kocham taniec, kocham towarzystwo, kocham patrzeć na taniec. Taniec mnie inspiruje, jakby to jest coś, co mnie fascynuje wręcz, natomiast nie ja jako tancerz.
Tylko jako widz.
Tak, no, ale od nas proszę, z naszego grona prezenterów, Maciek będzie nas reprezentował, Kurzajewski.
No tak. I co ty na to?
Przybiłem mu piątkę, długo spotkałem, bo mieli jakiś spot promocyjny, ale on mówi, że on jednak jakby lubi tańczyć, to jest jego bajka. Ja mówię, stary, no trzymam kciuki, bo no chapeau bas.
A czy ty jesteś w takim razie zmuszony, aby przyjąć jego dyżury, kiedy on będzie występował w tańcu?
To znaczy, wczoraj sobie pierwszy raz o tym pomyślałem. Jeżeli Maciek poprosi, mówi, Krzysiek, proszę, zastąp mnie z Kaśką na dyżurze, bo chcę się przygotować do tańca, na pewno mu nie odmówię.
Okej.
Więc taki miks jest możliwy z Kaśką.
I na koniec jeszcze mam temat urodzinowy, bo w lutym twoje urodziny, no 18. No i chciałam zapytać o prawdziwy wiek Krzysztofa, ale on jest cały czas różny, różnie podawany.
No, ale teraz się zmienił, no bo ostatnio okazało się, że jestem młodszy nawet od swojej córki, która urodziła się 2 miesiące temu.
Ale powiedz mi, jak ty podchodzisz do urodzin? Czy one, nie wiem, są jakieś przytłaczające, czy to jest coś, celebrowanie czegoś?
Nie, to jest super, dlatego że urodziny to jest jedno prawdziwe święto. Na przykład ja wszystkim jakby bardzo szanuję urodziny wszystkich przyjaciół, rodziny i to jest dla mnie ważny dzień, bo to jest jakieś takie nasze miejsce w kosmosie. Tak jak nie lubię imienin, nigdy ich nie obchodzę, tak samo, ale urodziny są dla mnie bardzo ważne, więc będę je obchodził. Akurat mamy krótki urlop, wtedy będziemy z Asią i z dzieciakami za granicą, ale myślę, że jak przyjadę, to zrobię super imprezę, bo kochamy z Asią imprezować dla przyjaciół i rodzinki w Warszawie.
A chwilę przed tobą ma urodziny Doda. Wiem, że wy się znacie bardzo, bardzo długo i jestem ciekawa, czego byś jej życzył.
Żeby pielęgnowała w sobie tą charyzmę i dynamit, który ma w sobie, bo dla mnie, jeżeli ktoś chciałby się nauczyć charyzmatyczności na scenie i w mediach, to powinien pójść na kurs za każde pieniądze do Dody.